Cześć, czasem trudno jest tak od wewnątrz zobaczyć wszystko tak bardzo jasno i czasami możemy robić rzeczy bardzo niesprawiedliwe względem innych osób albo ranić jakąś osobę. Dlatego Jezus w dzisiejszej Ewangelii daje nam taką radę, żebyśmy słuchali tego, kto przyjdzie do nas i powie nam, że niewłaściwie coś zrobiliśmy. Oczywiście to nie jest przyjemne, ale teraz postawmy się w tej sytuacji, że to my mamy komuś powiedzieć, że postąpił względem nas niewłaściwie albo względem jakiejś grupy osób, która akurat nie ma prawa głosu. Wyobraźmy sobie, to może być na przykład niewolnictwo, które się rozwija dzięki na przykład kupowaniu jakichś produktów, albo z jakiemuś sposobowi konsumpcji, albo jeszcze czemuś innemu. I ta osoba może o tym po prostu nie wiedzieć, ale jeszcze chyba najtrudniej jest powiedzieć tak od siebie. Wiesz co, to mnie zraniło, to mnie zabolało, to uważam, że to jest, było niepra- nie, niewłaściwe. Czy... No właśnie, dlaczego? Dlatego, że ryzykujemy, że ten drugi, ta druga powie nam, słuchaj, mnie to w ogóle nie obchodzi, masz wybujałą wyobraźnię, idź sobie. I wyobraź, wyobra- ja czasami nawet dwa lata mogłam zwlekać pewnymi rzeczami, żeby coś powiedzieć, co mnie uważałam, że zabolało, że nie było sprawiedliwe, nie było słuszne. No ale udało się i wiem, że to jest ważne. Tylko co dalej? Jezus mówi, to nie wystarczy. Jeżeli ktoś cię tak właśnie potraktuje i po prostu ogon podkulić i odejść? Nie, Jezus mówi, weź kogoś innego. To jest też pewne ryzyko, bo ale do którego Jezus nas zachęca, bo musimy w jakiś sposób powierzyć tą sprawę drugiej osobie, która może mieć inny osąd i inny sposób patrzenia na ten błąd, czy to postępowanie tej innej osoby. I może się okazać, że wcale nie mamy tak do końca tej racji w naszym osądzie rzeczy, rzeczy. Ale wtedy my się uczymy, rozszerzamy naszą perspektywę, jednocześnie pozwolimy rozszerzyć jej tej osobie, do której idziemy. No i cóż, jak jesteśmy razem odrzuceni, właśnie, jeszcze jeden krok. Jezus mówi nam o wspólnocie, o wspólnocie, która ma to rozsądzić. I widzimy, że być może znowu może dzięki temu nie być tak, że wspólnota przeciwko temu, ale że te perspektywy zaczynają być coraz bardziej jasne dla ludzi. I coraz więcej możemy zrozumieć na temat siebie i coraz bardziej budować jedność. Takie jest moje rozumienie dzisiejszej Ewangelii, że potrzebujemy zarówno innych, którzy nam powiedzą coś i to wcale nie jest przyjemne, ale także musimy mieć odwagę, żeby innym powiedzieć, że coś jest nie tak i być gotowym, nie w tym być otwartym na opinię innych. No tak, tym się podzieliłam, a teraz podziel się, jak ty rozumiesz ten tekst. Cześć.